Z wojskiem wszedł. Stała w polu na straży chorągiew księcia kujawskiego i druga pana Czernego. Ta harcami nieprzyjaciela zabawiała, aż insze posiłki nadeszły. Na tych harcach chorążego pana Czernego zabito, gdyż dawszy komu inszemu chorągiew trzymać, sam na harce wypadł. Wyszło z królem i jego królewską mością wojsko wszystko w pole uszykowane, ku wsi Grodowo, w której się już był z wojskiem Gustaw zakrył. Wypadali bardzo gęsto harcownicy pod wieś, aż pod same płoty podjeżdżając i nieprzyjaciela w pole wywabiają. Nieprzyjaciel na one harce mało się co ze wsi wychylał, ustawiwszy się tylko przy płotach i porowach, które tam gęsto, jak to w Holandii były, z których to piechota naszych harcowników od płotów ze wsi samej odstrzeliwała. Trwały te harce coś na dwie godziny. Harcownicy z odwagą pod wojsko Szweda i na zasadzki jego jak w ogień wpadali. Nic się jednak nimi znacznego nie sprawiło, oprócz tego, że nieprzyjaciel poznał odwagę naszą. Z chęcią bilibyśmy się z nim w otwartym polu, gdyby nieprzyjaciel zechciał w to pole wyjść.
А то тобі тетя у нас не знакома у нас гулька? Какая? У нас школу. А, да. Надо подойти. Вот так. Автобусе. А он сказать dzień dobry, это из автобуса тетя. Пока не
Лен, Лен.
Что?
Ой, капец. Тут, тут. Ale tutaj nic nie widać, trzeba być tam, nie?
Але мені здається, ми так ми їм мішаємо.
Це свій? Proszę.
О, а тепер понятно, зачем бінокль не взяв. Щоб дивитися, щоб не сходив далеко.
Видно дупу коня.
А посмотрите, куда принцессы идут.
Какие принцессы?
Кого?
Какая туча, представьте, как сейчас самолетом.
Odsłona druga owej sławnej bitwy, którą kroniki wojennej historii polskiej sławią. Tymczasem wojsko się z góry na dół pod wieś na równinę powoli spuszczało, a piechota przez wał przechodząc, rowy się skradała przeciwko tym, których też był Szwed w rowach pode wsią pozasadzał.
Самолеты там и пролетали.
Uszykowanym na równie pode wsią rotom husarskim trzem, przy nich rajtarskim dwóm i chorągwią kozackim kilkunastu, a piechocie wszystkiej, polskiej, węgierskiej i niemieckiej, rowem, aby ich nie postrzelono, po tamtej stronie wału iść kazano, zachodząc nieprzyjaciela od Wisły, aby z dział, które już były po różnych miejscach we wsi pozasadzał i z nich strzelał, piechoty naszej szkodzić nie mógł. Co postrzegłszy nieprzyjaciel działa niemal wszystkie ku wojsku naszemu w polu szykiem stojącemu obrócił. Tymczasem piechota nasza ku nieprzyjacielowi podskoczyła i Szwedów z zasadzek i rowów wystrzelała, którym to sukcesem wojsko konne zachęcone z wielkim okrzykiem ku wsi, gdzie nieprzyjaciel stał, podskoczyło. Wywarli Szwedowie na nich wszystką prawie moc z dział i z innych machów ogniowych.